Dawne Rudy. Wywiad przeprowadzony z moim dziadkiem Krystianem Kania. Dzień dobry, ja jestem Zuzia Szyndzielorz i dziś przeprowadzę wywiad z moim dziadkiem na temat, jak wyglądały kiedyś Rudy. Pierwsze moje pytanie do mojego dziadka jest takie, czy od urodzenia mieszka w Rudach?
Tak, Zuziu, od urodzenia mieszkam w Rudach.
A twoi rodzice mieszkali w Rudach?
Tak.
Teraz mam pytanie na temat sklepów. Jakie kiedyś one były?
Tam, gdzie teraz jest Dombud, tam był sklep obuwniczy i z ubraniami. A obok był spożywczy. A naprzeciw był metalowo-przemysłowy.
A jakieś jeszcze?
A tam dalej, gdzie teraz jest klinika dla zwierząt, był zabawkowo-papierniczy. A między nimi, między tym spożywczym a tym był nabiałowy.
No. To teraz cię chciałam zapytać, gdzie kiedyś znajdowała się piekarnia?
Tutaj, gdzie teraz ma Szweda, tam piekli chleb i była piekarnia, sprzedawali. I później była piekarnia, sklep piekarniczy, co szło kupić pieczywo świeże, naprzeciw straży, tam gdzie mieszka teraz Pigulska. Tam był sklep z świeżym pieczywem.
A teraz mam pytanie do ciebie, czy przedszkole zawsze było w tym samym miejscu, co jest teraz?
Nie. Przedszkole było kiedyś w szkole podstawowej. Tam było przedszkole zawsze, a później był taki budynek przy cmentarzu na krótkiej ulicy. Tam było później przedszkole chwila, a później było koło poczty na Raciborskiej i jest tam do dzisiaj. A obok przedszkola jest poczta. Była poczta, teraz już zlikwidowana jest.
Teraz w Rudach mamy bardzo ciekawą atrakcję turystyczną, kolejkę wąskotorową. Chciałam się zapytać, do czego ona kiedyś służyła?
Kiedyś ta kolejka była niezbędna dla ludzi, którzy pracowali na kopalni w Gliwicach. Służyła im do przewozu ich na kopalnię i z powrotem, na pierwszą zmianę, na drugą zmianę i dla ludzi, którzy jeździli na zakupy do Gliwic. Tak samo jeździła w przeciwną stronę, nie tylko do Gliwic, a do Markowic, tam wozili żwir i piasek. Także kolejka była wtedy bardzo potrzebna i służyła bardzo dużo ludziom. Dużo ludzi miało na kolejce pracę.
A skoro wspomniałeś już o tym, że służyła ludziom do pracy, to mam do ciebie pytanie, czy ktoś z naszej rodziny też tam pracował?
Tak, oczywiście, Zuziu. Mój dziadek pracował tam, był kowalem w kuźni, także tam i naprawiał wagony. Mój tatuś jeździł tymi wagonami, jeździł, był za konduktora, za hamulcowego i mój brat robił na warsztacie elektrycznym.
Taką legitymację z kolei miał mój dziadek, jego rodzice i rodzeństwo.
A teraz chciałam ci zadać pytanie, czy kiedyś na Brantolce były jakieś stare sklepy?
Oczywiście, Zuziu. Najpierw kiedyś był kiosk zaraz za rzeką Rudą po prawej stronie, a później wybudował GS z Kuźni Raciborskiej, wybudował sklep spożywczy. Tam, gdzie teraz jest bar Pod Lipkami. Tam był sklep spożywczy, który zaopatrywał mieszkańców Brantolki w wszystkie potrzebne rzeczy, artykuły spożywcze i pieczywo.
I mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Co kiedyś znajdowało się w budynku, w którym teraz jest przedszkole?
Zuziu, tam, gdzie teraz przedszkole, to był szpital zakaźny. W szpitalu byli chorzy na żółtaczka. Zakaźny szpital był w Rudach. Zuziu, taki domek, widzisz go?
Tak.
On tu jest za Rudą. Był kiedyś, teraz zburzony jest, jak się na cmentarz idzie. Kawałek zaraz za Rudą po prawej stronie. Tu mieszkał mój wujek Johann, a tu moja ciotka Matylda. Chodziłem do tego domku, byłem tam na pewno z 20 razy. No. Kryty strzechą, słomą.
Chciałam się ciebie zapytać o nasz zamek. Czy on zawsze był taki piękny, czy kiedyś wyglądał inaczej?
Och, niestety, Zuziu, kiedyś był fatalny. Jedna wielka ruina. Kilka razy go odgruzowywali, ale zawsze pieniędzy brakowało, aż dopiero Unia, jak weszliśmy do Unii, to dopiero Unia się z niego wzięła i także został odbudowany.
Kościół i zamek zostały zniszczone podczas II wojny światowej. Rosjanie podpalili kościół w 1945 roku. Z ciekawostek rodzinnych wiem, że moja prababcia, gdy była dzieckiem, podczas wojny przechodziła przez ruiny kościoła do zakrystii z jedzeniem w menażce, bo tam leżeli nasi ranni żołnierze. Rosjanie wpuszczali do nich tylko dzieci. Przed wojną w zamku mieszkała rodzina książęca von Ratibor. Moja praprababcia Maria Remiorz i mój prapradziadek Karol Remiorz pracowali wtedy w zamku. Maria była gosposią, pomagała w kuchni, podawała do stołu i pomagała kobietom z rodziny książęcej ubierać w suknie. A Karol był rokajem. Zdjęcie zostało zrobione w kuchni Pałacu Książęcego. Maria zaznaczona jest czerwoną strzałką. Maria jedzenie podawała w białych rękawiczkach na srebrnych tacach. Musiała je trzymać od spodu. Taca była tak gorąca, że parzyła Marię w rękę i przez to jej dłoń była cała poraniona. Ale przy stole musiała udawać, że nic ją nie boli. Teraz mam do ciebie ostatnie pytanie, bo nasza miejscowość jest znana z tego, że w 92. roku wybuchł pożar, który w tamtych czasach był największy w Europie. Czy umiesz mi coś o nim opowiedzieć?
Tak, zgadza się, Zuziu, masz rację, to był największy pożar w tych czasach w Europie. Ja brałem w nim udział od samego początku, od pierwszych chwil. To było o godzinie mniej więcej o 13 z minutami. Pojechaliśmy do Kuźni Raciborskiej na ten pożar. Ja tam byłem w tym pożarze jako piąty samochód, który brał udział.
Przez 7 dni walczyliśmy ochotnicy z pożarem.
To był największy pożar w Polsce w XX wieku. Ogień strawił ponad 9000 hektarów lasów. Trzy osoby straciły życie. W niedzielę minie dokładnie 20 lat od wybuchu pożaru w Kuźni Raciborskiej.
A tak wówczas wyglądała nierówna walka z ogniem.
Chwilę potem stanowiska zajęły wozy z lubelskiego batalionu.
Pożar wybuchł w środę 26 sierpnia przed 14. Jego zarzewiem były iskry z niesprawnego hamulca pociągu towarowego. Straw na torowisku płomienie szybko przeniosły się na okoliczny las. Krystian Kania, strażak z OSP Rudy, przyjechał jednym z pierwszych wozów, by gasić ogień.
Myśleliśmy, przyjedziemy, zagasimy, tam każdy trwa 3 godziny, a 5 godzin, różnie, nie? No ale to się przeciągło strasznie.
Bo ogień rozprzestrzeniał się błyskawicznie. Już w pierwszej dobie strawił przeszło 3000 hektarów lasu.
Dziadek został odznaczony Brązowym Krzyżem Zasługi. Odznaczenie to zostało przyznane mojemu dziadkowi w 2012 roku przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Dobrze, więcej pytań do ciebie nie mam. Bardzo ci dziękuję, że znalazłeś dla mnie czas, żeby mi poopowiadać o Rudach i zrobić ze mną wywiad. Podczas wywiadu korzystaliśmy z tej książki od Henryka Siedlaczka. Idzie ją kupić. Ja tobie jeszcze raz bardzo dziękuję.
Ależ proszę.